Dziewiętnastolatek z Chrzanowa wjechał w stojak na rowery i zasnął. Amatorzy kiszonej kapusty w rękach policji. Nakradli reklamówek na ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych. Ty, serio mam to podać? Ja pier... Zaczynamy przegląd wiadomości. Witam Państwa bardzo serdecznie w programie Headline dwadzieścia cztery. W dzisiejszym wydaniu fala przestępczości zalewa kraj. A na koniec wreszcie odpowiemy na pytanie, gdzie ukrywają się przestępcy. Dzisiejsze wydanie zaczynamy od dość wstrząsających informacji, które napływają z każdego zakątka kraju. Informacje, które zobaczą Państwo za moment, sprawią, że nie będziecie chcieli wychodzić z domu, szczególnie po zmroku i w Jaworznie. Ale nie uprzedzajmy faktów, ani wiadomości, informacji, ani nie wiem, jakie są jeszcze inne programy. Czas na kącik kryminalny, który nazywam Zbrodnia Maksymalna. Wymyśliłem to na poczekaniu. To był spokojny dzień w Jaworznie. Nic nie wskazywało na zbliżającą się tragedię, ale wieści, które napływają z tego miasta, są wstrząsające. Czytamy bowiem na, na portalu przełom kropka p l czy przelom kropka p l? Przełomowy portal? Dziewiętnastolatek z Chrzanowa wjechał w stojak na rowery i zasnął. Policja w Jaworznie zatrzymała młodego mężczyznę siedzącego za kółkiem samochodu, który zatrzymał się na stojaku dla rowerów. Do zdarzenia doszło podczas minionego weekendu w dzielnicy Jaworzno-Łęk. Policjanci wezwani w pobliże placu zabaw natknęli się na śpiącego za kółkiem kierowcę samochodu. Zaalarmował ich jeden z mieszkańców, który zwrócił uwagę na nietypowo zaparkowane auto. Śpiącym w nim mężczyzna był dziewiętnastolatek z Chrzanowa. Oczywiście ten dziewiętnastolatek cierpiał na narkolepsję i ma zwolnienie od lekarza, a nie, czekaj, po przebudzeniu wydmuchał ponad dwa promile alkoholu. Sprawdźmy jeszcze może portal jaw kropka p l, czyli jak domyślam się Jaworzno. Tu mamy też, wjechał w stojak na rowery i zasnął. Nad ranem w weekend w dzielnicy Jaworzno-Łęk doszło do nietypowego zatrzymania. Policjanci zostali wezwani do kolizji samochodu ze stojakiem dla rowerów. Wow, cóż za niesamowita kolizja. Pierwsza myśl jest taka, że może chciał zaparkować, ale dwa promile alkoholu tak na niego wpłynęły, że pomylił stojak na rowery z miejscem parkingowym dla swojego samochodu. Ciekawe, czy najpierw zasnął za kółkiem, wjechał i spał dalej, czy wjechał i mówi: jestem w domu. Może też wydawało mu się, że jedzie rowerem. W zasadzie rower ma dwa koła, samochód ma cztery koła, więc jakby samochód to są dwa rowery jadące obok siebie. Po przesłuchaniu zostaną podjęte decyzje, za jakie konkretnie czyny będzie odpowiedział nastolatek, ale zapewne prawa jazdy nie uda mu się zatrzymać. Powinien dostać dożywocie za zniszczenie stojaka dla rowerów.
Powinien dostać dożywocie za zniszczenie stojaka dla rowerów.
Mamy też komentarz jednego z mieszkańców miasta. Zachciało mu się spać, to se zasnął. Za spanie w aucie też jest mandat? No właśnie, zastanówmy się nad tym. Muszę przyznać tutaj, że byłem kiedyś w Jaworznie i miasto wyglądało przepięknie.
Ale też, powiedzmy sobie szczerze, nigdy nie byłem tam po zmroku. Także jeżeli będziecie w Jaworznie, uważajcie szczególnie na stojaki rowerowe. Może się tam zatrzymać samochód ze śpiącym kierowcą. Niezwykła historia. Z Jaworzna przenosimy się do Tomaszowa Mazowieckiego, w którym doszło do kradzieży tak zuchwałej, że scenarzyści Ocean's Eleven już zainteresowali się sprawą i próbują kupić licencję do tej historii. Właśnie dostałem potwierdzenie, że George Clooney rozważa powrót do serii, bo usłyszał o tej historii, którą zaraz przytoczymy. Amatorzy kiszonej kapusty w rękach policji. Policjanci z tomaszowskiej komendy zatrzymali trzech mężczyzn, którzy w nocy z niedzieli na poniedziałek włamali się do pomieszczenia gospodarczego jednego ze sklepów spożywczych na terenie Tomaszowa, skąd skradli trzy beczki kiszonej kapusty. Sprytnie, wszyscy śpią smacznie, nie spodziewają się właśnie, że wtedy ta przestępczość zorganizowana dokona swojego skoku stulecia. Przed godziną drugą dyżurny tomaszowskiej komendy otrzymał zgłoszenie do operatora monitoringu miejskiego, który zauważył trzech podejrzanie zachowujących się mężczyzn toczących po zaśnieżonej ulicy beczki. Skierowany na miejsce patrol zatrzymał trio na sąsiedniej ulicy. Wpadli, kiedy toczyli jedną z beczek. Tak, wiemy, w poprzednim zdaniu było o toczeniu beczek, ale warto to podkreślić. Według szacunków policji jest to towar o równowartości czternastu milionów euro.
Ile?
Oczywiście zmyśliłem to. A tak się składa, że w Tomaszowie Mazowieckim jest Tomasz, tam wysłaliśmy właśnie go. E, zupełny przypadek, wcale nie wymyślałem tego imienia. Słuchaj, jak, jak sytuacja wygląda?
Tak, tak.
Wchodzimy już? Hmm. Tomaszów Mazowiecki to miasto, które na co dzień nie kojarzy się z dramatem. Ale tym razem był to dramat na trzy akty, a raczej trzy beczki. Pełne kiszonej kapusty. To właśnie w tym miejscu policjanci namierzyli przestępców, którzy toczyli jedną z beczek. Jednym z kluczowych aspektów było odnalezienie tego cennego towaru, hmm. aby nie wprowadzać zamieszania w życiu lokalnej społeczności uzależnionej od kiszonej kapusty. Kiszonki są bardzo zdrowe. Lokalna ludność nawet nie miała pojęcia, co wydarzyło się w nocy. Wyobraźcie sobie Państwo tą sytuację, kiedy idziecie rano do ulubionego sklepu spożywczego po kiszoną kapustę, a beczek nie ma. Według badań lokalnego uniwersytetu jedzenie kiszonek co najmniej dwa razy w tygodniu zwiększa odporność. Tak na serio to nie wiem, czy to są prawdziwe informacje. Kolega zrobił w Excelu wykres i, i stwierdziliśmy, że to umieścimy. No właśnie. Kiszona kapusta.
Kiszona kapusta.
Twierdzili, że robią to dla zabawy. Podejrzani to mieszkańcy Tomaszowa w wieku trzydzieści sześć, trzydzieści siedem i czterdzieści pięć lat. Okej, tłumaczenie, że robisz to dla zabawy byłoby dobre, jakbyś miał szesnaście lat, ale trzydzieści sześć do czterdziestu pięciu? No, nie bardzo. Sprawa odnalezienia dwóch zaginionych, skradzionych beczek mogła toczyć się miesiącami, ale na szczęście lokalny oddział policji stanął na wysokości zadania. Dwie pozostałe beczki ujawnione zostały za ogrodzeniem pobliskiej ulicy, czyli zobaczyli, że nadjeżdża policja i ukryli dwie beczki, czy stwierdzili, toczenie tych trzech beczek jest zbyt kłopotliwe, ukryjmy towar tam, gdzie nikt go nie znajdzie i wrócimy do niego później, jak sytuacja w mieście się uspokoi. Pojedziemy do warsztatu przemalować samochód, żeby zgubić pościg. Amatorzy kiszonej kapusty czy gangsterzy? To sprawcy będą mogli przemyśleć w zakładzie karnym.
Ponieważ grozi im kara do dziesięciu lat pozbawienia wolności. Dziękuję Ci za ten raport. Wstrząsająca historia. Nie, serio, to już jest któryś odcinek tego programu i zawsze mam w głowie taki sketch, że ktoś siedzi w więzieniu i współwięzień mówi: ty, za co siedzisz? Kiszona kapusta. Trzy beczki. Szacunek. Ludzi ulicy. Kocham kiszoną kapustę. Ten sketch będzie pojawiać się w tym programie dopóty, dopóki... Mówi się dopóki? Ej, mówi się dopóki, dopóty czy dopóty, dopóki? Nie mogę robić takich błędów przecież językowych.
Sprawdźmy tu.
Oczywiście nie wiem za bardzo, jaka jest cena kiszonej kapusty, czy w ogóle ktoś prowadzi taki cennik. Być może w temacie rolniczym jest to jakiś, nie wiem, odpowiednik złota czy platyny. Kiszona kapusta. Co byś dla niej zrobił? Ja bym zrobił wszystko. Następna informacja może być powiązana z tematem kiszonej kapusty, ponieważ jeżeli masz mnóstwo kiszonej kapusty w trzech beczkach, to musisz ją jakoś później dystrybuować na ulicę. W sensie, tak sobie wyobraziłem, że ta kiszona kapusta to jest narkotyk. A jak dystrybuować kiszoną kapustę? Oczywiście w foliowych reklamówkach. A tak się składa, że w Lublinie nakradli reklamówek na ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych. Złodzieje i paser w rękach policjantów. Zdjęcia w tej sprawie przed sądem odpowiedzą dwudziestotrzylatek i sześćdziesięciojednolatek, a także czterdziestodziewięcioletni paser skradzionego towaru. Człowiek specjalizujący się w sprzedawaniu na lewo kradzionych reklamówek. Świat przestępczości jest bogaty i wielowarstwowy, wszystko warto ukraść i sprzedać. Sprzedać. Zdjęcia z akcji policji robią spore wrażenie, reklamówek jest sporo, zapakowane w kartony. Niektóre z kartonów, z tego co widzę, są przemoknięte, więc mogło dojść do uszkodzenia towaru, ale sprawdźmy. Dwaj nieuczciwi pracownicy wpadli na pomysł, iż w trakcie nocnej zmiany będą kraść wytwarzane w firmie reklamówki foliowe. Wow, to jest jak dom z papieru, jakaś super kryminalna historia. Ci ludzie zatrudnili się w tym banku, żeby dostać się do sejfu i ukraść najcenniejszą rzecz, te bony wartościowe na miliardy euro. A nie, czekaj, oni się zatrudnili w firmie, która produkuje reklamówki foliowe i, i ukradli reklamówki foliowe. Jaki kraj, <laughs> taki dom z papieru. Ile grozi za kradzież foliowych torebek, reklamówek, przepraszam? Sprawcy usłyszeli już zarzuty. Za kradzież grozi do pięciu lat więzienia. Za co siedzisz?
Foliowe reklamówki.
To, to wygląda, jakby tam była, nie wiem, kokaina, a na środku są zwłoki w niebieskiej folii. Chyba krasnoluda. Myśmy krasnale. Na koniec informacja, która wydarzyła się tuż pod nosem katowickiej redakcji Headline dwadzieścia cztery. No i oczywiście nie mieliśmy o tym pojęcia. Czemu spaliście? Czemu nie byliście na miejscu? Powinniśmy mieć... Co wy robicie w ogóle? Czy ja tu sam pracuję? W sumie to sam pracuję, tylko cały czas udaję, że mam tutaj wielu współpracowników, żeby budować fałszywą estymę programu.
That's it, I'm out of here.
Ukradł tramwaj i zabierał pasażerów. Z Katowic dojechał do Chorzowa. To jest informacja, którą szczerze mówiąc też po prostu widziałem w lokalnych wiadomościach i też wiele osób mi przesłało.
dwudziestopięciolatek, który ukradł w nocy tramwaj w Katowicach i dojechał nim do Chorzowa, usłyszał zarzuty. Na razie nie wiadomo, w jaki sposób mężczyzna dostał się na teren zajezdni i wyjechał z niej niezauważony. W Chorzowie został zatrzymany. Ja byłem koło tej zajezdni i jakby no mogę wyjaśnić, że dostanie się do niej nie jest trudne. Trzeba po prostu wejść do środka. Nie wiem za bardzo, jak z wydostaniem się, bo prawdopodobnie jest tam brama, więc chyba by się trzeba zakraść do... To w ogóle jak gra komputerowa. Musisz ukraść tramwaj, ale najpierw musisz zakraść się do stróżówki i otworzyć bramę, ale bezpieczniki nie działają, więc musisz dostać się do generatora zapasowego. Generator zapasowy nie działa, musisz zdobyć paliwo. Tak sobie to wyobrażam, za dużo gier. Po południu mężczyzna został doprowadzony do prokatur, praku, praku, do prokuratury. Nie było pomyłki tutaj żadnej. Tam usłyszał zarzut sprowadzenia niebezpieczeństwa katastrofy w ruchu lądowym oraz zarzut kradzieży z włamaniem. Co jest zabawne, z tego co pamiętam, jak czytałem, on chyba się zatrzymywał też na przystankach i ludzi brał. Motywy jego działania na razie są nieznane. Wiadomo, że był trzeźwy. Niestety obawiam się, że program Headline dwadzieścia cztery jest już niczym Batman. Zamiast walczyć z przestępczością, przyciągamy przestępczość, bo domyślam się, że ten człowiek zrobił to tylko po to, żebyśmy o nim powiedzieli. Tak czy inaczej, mężczyzna, który prowadził tramwaj, nie uciekł, został zatrzymany przez policję. Dojechał na ostatni przystanek. Gdzie miał uciekać? Przecież do domu. Dalsza część informacji pod materiałem wideo. Przewijam i nie ma dalszej części informacji. Co jest? Oszukali mnie. Tak czy inaczej, w Katowicach, jak widać, zwykli obywatele biorą się do roboty. Zirytowani spóźniającymi się tramwajami, sami podejmują ciężką pracę motorniczego. Może to człowiek, który kocha stary serial Miodowe Lata, Cezary Żak. Może to człowiek, który po prostu nie chce rezygnować z okazji, która się nadarza. No bo kiedy nadarza ci się okazja, to co zrobisz? Nie skorzystasz z okazji, czy wykorzystasz swoją szansę na to, żeby przejechać się tramwajem i zostać zatrzymanym przez policję i odpowiadać za zarzut sprowadzenia niebezpieczeństwa katastrofy w ruchu lądowym oraz kradzieży z włamaniem. Tak właśnie się wygrywa. <laughs> To jest w ogóle taka trochę historia jak ten. Haker włamał się do bazy bezpieczeństwa, zostaje schwytany i grożą mu więzieniem, ale wtedy ktoś przychodzi i mówi: jak jesteś taki dobry, pracuj dla nas nad zabezpieczeniami systemu. W ten sam sposób y, tramwaje śląskie powinny powiedzieć: świetnie prowadzisz tramwaj, zapraszamy na pokład. <laughs> Będziesz to robił teraz legalnie, nawet ci będziemy za to płacić, stary. Skąd tyle przestępczości w kraju? Nie mamy zielonego pojęcia, nie chciało nam się tego sprawdzać, a wszyscy eksperci byli akurat zajęci wypowiadaniem się na inne istotne tematy, ale mamy dzisiaj odpowiedź ostateczną na to, gdzie kryje się przestępczość, a konkretniej gdzie kryją się przestępcy. Jest to segment tego programu, który też regularnie powraca, bo przestępcy, którzy mają być zatrzymani przez policję, <laughs> chowają się w najgłupszych miejscach i zrobimy sobie taki mały przegląd. Nasz Racibórz kropka p l. Poszukiwany przez raciborski sąd ukrył się... Kurwa nie, to jest najbardziej absurdalne. Co to w ogóle znaczy? W narożniku. Jak można się ukryć w narożniku? W sensie, chyba że na ringu się, nie wiem, żeby ukryć się przed policją, zmienił tożsamość i e, został bokserem i ukrył się w narożniku ringu. Policjanci z Rybnika zatrzymali dwudziestego drugiego listopada mężczyznę poszukiwanego przez sąd w Raciborzu. Zanim jednak znalazł się w rękach mundurowych, próbował ukryć się w narożniku. Policjanci Nie dali się zwieść, ponieważ policjanci na szkoleniu, na, na czwartej lekcji, dokładnie co wiem od mojego informatora w policji, są instruowani, żeby zawsze sprawdzać narożniki. Lubartów dwadzieścia cztery, tak jak Headline dwadzieścia cztery. Kolejny przestępca ukrył się w miejscu, które zwykle nie kojarzy się z kryjówką. Poszukiwany ukrył się w wersalce. Jak go znaleźli w tej wersalce? To jest przecież kryjówka doskonała, w sensie co, że, że pomyśleli, ej, to się otwiera i zajrzeli do środka, a on tam był? Niemożliwe. W zasadzie to mam teraz wrażenie, że robimy tutaj taki poradnik dla przestępców, <laughs> gdzie się nie ukrywać. Ale to nie koniec wieści z Lubartowa, ponieważ spowodował wypadek i uciekł. Policjanci znaleźli go ukrytego w zaroślach. Oczywiście. To chyba to jest ten wypadek, brzmi naprawdę nie, nie fajnie. Sprawca wypadku uciekł z miejsca zdarzenia i oczywiście ukrył się w najlepszym możliwym miejscu. Policjanci ruszyli do poszukiwań tego zbiega, który uciekł z miejsca wypadku. Po niedługim czasie znaleźli go w zaroślach. trzydziestojednoletni mieszkaniec gminy został przetransportowany do szpitala, ponieważ i on doznał obrażeń na skutek wypadku. Najprawdopodobniej był nietrzeźwy. No nie wiem, może miał ten wypadek, uderzył się w głowę i nie za bardzo trzeźwo myślał. No ale tak czy inaczej zarośla nie są dobrą kryjówką. Chyba że są to zarośla znajdujące się po drugiej stronie kuli ziemskiej. To, to jest nie najgorsze. Poszukiwany ukrył się przed policjantami klasycznie w szafie. I to rozumiem, to, to jest akurat normalne, nie? Był poszukiwany nakazem doprowadzenia wydanym przez sąd rejonowy, bla, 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 bla i tak dalej. Opis tej historii mrozi krew w żyłach, no ale myślę, że jesteście przyzwyczajeni do tego, bo praktycznie każda informacja w tym programie mrozi krew w żyłach. Ja mam po prostu, moja krew w ogóle nie płynie. Z tym mrożeniem krew w żyłach nie żartowałem, bo następna informacja nie tylko mrozi krew w żyłach nas odbiorców, ale zmroziła też krew w żyłach przestępcy, ponieważ złodziej schował się w lodówce i nabawił się kataru. I to się wydarzyło w Bytomiu, mieście zła, jak wiemy wszyscy, nie, tak naprawdę Bytom piękne miasto. Znaczy, tak słyszałem, no, boję się jechać. Szukasz w wersalce, szukasz w narożniku, szukasz w zaroślach i go nie ma. A gdzie możesz go znaleźć? Zostało to ostatnie miejsce. Najlepsza kryjówka, jaka istnieje. Lodówka. A tak serio to nie wchodźcie do lodówki. To wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy w dzisiejszym serwisie. Dziękujemy bardzo za oglądanie, dziękujemy naszym reporterom i pamiętajcie, informacje, które napływają z kraju, są dość nieprawdopodobne, ale każdą z nich zweryfikowaliśmy i możemy powiedzieć, że jest absurdalnie, no co mogę, jak to lepiej określić, no. Fakty ludzie, tani green screen i dziwne informacje z kraju, to nasze motto. Do usłyszenia. Ty, czekaj, z tego Lubartowa to w zasadzie wszystkie informacje, jakie mam tutaj zapisane, są z Lubartowa. Co się dzieje w tym mieście? To jest jakieś epicentrum zbrodni. Jechał autobusem z intruzem na dachu. Wow, z tym raperem Intruzem, który zagrał w filmie Chleb i Sól. A tak serio to jest obrazek, na którym jedzie chłop <laughs> busem z intruzem na dachu. Chciał wysuszyć ubranie, spalił sobie samochód. Dwunastolatek zamknął matkę w domu i razem z siostrą ruszył na przejażdżkę samochodem. Proszę Państwa, zajmuję się dziennikarstwem od trzydziestu siedmiu lat i pierwszy raz widzę coś takiego. Muszę zrobić sobie przerwę.
Bo mi zaschło w gardle, przecież to jest absurdalna wiadomość. Macie jakieś prawdziwe i sprawdzone